Zapraszam Was na kolejną część przejazdu. Tym razem Nowa Bukówka. Postaram się dojechać do Tarczyna. Jak będzie, zobaczymy. W prawo jedziemy na Piotrkowice. W lewo yy, dojedziemy do Żabiej Woli. Wcześniej będzie Rądko ze zjazdami na Eskę w stronę Wrocławia, Warszawy. Ja jadę na S L. Tutaj tego nie widać, ale ta droga jest wąska. Tam już to jest ten świeży śnieg z jednej, z drugiej strony. Eee, taki mocno nieugnieciony. To już są pobocza. Tutaj e, tak naprawdę ja jadąc rowerem, <laughs> auta, które osobowe, które jadą szybciej, potrafiły zjeżdżać na pobocze. A auto z autem, zwalnianie, no oczywiście wiadomo, jeżeli ktoś jeździ swoim i dba auto, to zwalnianie dwadzieścia na, do, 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 zwalnianie do dwudziestu, do prawej, bo byli tacy, którzy przelatywali na przysłowiowej pełnej, tak? To i takie sytuacje widziałem. O. czterdzieści, zakaz wjazdu do, dla ciężarówek. I mamy grzmiącą. Ja sobie zjadę na spokojnie. Co jak co, ktoś mógłby powiedzieć, że po co zjeżdżasz? Trzeba na pełnej. No ja niestety nie kupiłem auto do, auta do tego, aby je katować, zrujnować, tylko żeby nim jak najdłużej pojeździć. Aha, tak naprawdę czternasty rok już idzie, jak y, użytkuję samochód. Y, auto jest z dziewięćdziesiątego szóstego roku, więc y, łatwo można policzyć sobie, ile ma lat.
E, I łatwo można policzyć sobie, ile ono miało, e, ile ja miałem lat, e, jak ono zostało wyprodukowane. Ponieważ e, to jest dziewięćdziesiąty szósty rocznik, czyli ma dwadzieścia siedem lat. A ja mam czterdzieści, więc matematyka jest prosta. I auto spisuje się bezawaryjnie tyle lat. Oczywiście wiadomo, no, standardy, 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 co chodzi o samochód, czyli przeglądy, wymiana oleju co dziesięć tysięcy, nie tak jak co mówią już nie teraz niektórzy producenci, że i czterdzieści tysięcy olej wytrzyma. Nie ma takich olejów typu long life. To są oleje tylko tak zwane sportowe o podwyższonej wytrzymałości na temperaturę. To raz. Po drugie, filtr ma swoją pojemność. Do pewnego czasu będzie zbierał syfy z oleju, a jak filtr się zapcha, zacznie przepuszczać, no to wiadomo, co się z silnikiem stanie, zgadza się? Więc dla mnie dziesięć tysięcy plus tam minus te półtora tysiąca można przekręcić raz na jakiś czas, bo to tam to się nie powinno nic złego stać z silnikiem, ale żeby notorycznie przepiłowywać go powiedzmy, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści tysięcy, no to bez przesady, to jest tak jak smażyć, smażyć frytki na oleju z McDonald'sa, który już jest przepracowany, wysmażył ile, jakąś porcję frytek, tak? Wiadomo, że olej też się zużywa, też się rozrzedza, robi się z niego smoła, a później remont silnika niekoniecznie, e, niekoniecznie e, jest to niski koszt, tak? W zależności jeszcze co w silniku pójdzie, co później trzeba zrobić. E, no ale wiadomo, jak się silnik rozbiera, no to szykuje się planowanie głowicy. Może być tak, że się silnik zagotuje, zagrzeje, zapiecze, będzie trzeba wymieniać tłoki, cylindry, pierścienie, no dosłownie wszystko. I taka regeneracja, naprawa silnika może się okazać, że wyniesie dziesięć piętnaście tysięcy. No co według mnie przy wymianie systematycznej oleju e, Naprawdę w tym momencie wymiana oleju jest kosztem minimalnym takich rzeczy. A tak jak mówię, ja już czternaście lat jeżdżę, owszem, nie mówię, bo na początku rwie, rwie, lodowisko jest. Jest lodowisko i to czuć pod kołami. Więc wydaje mi się, że w oleje typu Long Life nie ma co wierzyć, bo nawet e, gdyby coś takiego było, to odpowiednio większy musiałby być filtr po oleju do silnika zamontowany, a raczej wątpię, aby producent takich rzeczy sobie na to pozwolił, gdyż on na tym zarabia na co na okresowej wymianie. No widzieliście? Poniosło troszkę. Troszkę za szybko. I to przy trzydziestu. A dalej może być fikuśnie. I już skręcamy sobie na Piotrkowice. Słychać. Nie, jest, jest bardzo ślisko. A tylko trochę na dwójce dodałem gazu i słyszeliście, jak przegazował. No i mam pełne zimówki. Więc one robią robotę. Na letnich pierwszy zakręt już bym wisiał na krawężniku. Zaraz dojedziemy do Piotrkowic.
Drugi odcinek to będzie do Tarczyna i od Tarczyna do Prażmowa nagram trzeci. Nie będę tak mocno przeciągał, ale widać, droga jest solidnie śliska. Proszę bardzo, Piotrkowice. Tak jak widzicie, dojechaliśmy do skrzyżowania w prawo pierwsze. Skręcamy w stronę na Chudolipie i prosto jedzie się na Grzegorzewice. W prawo jeszcze raz, zaraz tutaj na skrzyżowaniu. Eee, I lecimy na Mszczonów. A lecimy na Tarczyn, mamy trzynaście kilometrów, piękne słoneczko. No tutaj droga wygląda bardziej obiecująco, ale słychać strupy lodowe. Część jest rozjechana, a część jest na tak zwanych strupach lodowych. Taki rozjechany trochę lód już przymoczony. Ciężko to określić. Jakie słońce przymulone. Uuu, próbuję się przebić, ale chyba nic z tego, panie kolego. Ciekawe, jak będzie od Tarczyna na Nowy Prażmów trasa wyglądać. Bo może być też, yy, może być też ciekawie.
W takiej scenerii tu jeszcze, powiem szczerze, nie jechałem. W prawo to raczej chyba nie ma co zerkać w stronę linii S L, bo tu teraz jedziemy na odcinku o, w Piotrowicach, tak jak mówiłem, w prawo na Chudulipice się jedzie. E, tam za dwieście pięćdziesiąt trzysta metrów są Grzegorzewice. E, zaraz będziemy mijać Jerzewice. Później wiadomo, Tarczyn, Gąski, ale ja wyjątkowo przy takiej ładnej aurze e, białej będę chciał sobie podjechać na Prażmów, a, a w lecie to wiadomo, no, rower i ogień po linii. Ale zobaczcie, zobaczcie, nie, droga nie jest tak mocno uczęszczana.
Chociaż wiadomo, no początek niby dnia. Wszyscy do roboty, co mieli pojechać, to już pojechali na szóstą. I nikt już raczej o tej porze nie jedzie. Ale też i ujęcia będą bardzo ciekawe. Mgliste. Zobaczymy, czy w ogóle cokolwiek pojedzie. Na razie radia nie włączam. Proszę bardzo, Borowiec. Ale to trzeba przyznać, musiało dzisiaj w nocy jeszcze padać. Bo jak ja wstałem, jak się obudziłem, owszem, coś tam przymglone było, ale żeby padało, żeby padał śnieg, nie było widać. Suchostruga w prawo. Nic na razie nie widać na linii. I może lepiej, żeby nie było widać, póki jadę. Jak już dojadę na punkt, jak już sobie dojadę na punkt, to wtedy mogą zacząć jeździć. A zobaczymy, jest dzień parzysty tygodnia, to zobaczymy, jak we wtorek z ruchem będzie cały dzień. Jeszcze mam środę, jeszcze mam czwartek. Zobaczymy, chociaż środa, czwartek to planuję w jeszcze inne miejsca podjechać. Niekoniecznie na S L. A zresztą, no zobaczymy, jak będzie, tak? Po prawej nadal nic nie widać. To tyle dobrze.
A widzicie, nawet nie zauważyłem. A zjazd na Jeżewice na stację nieczynną przejechaliśmy, ale jechało tyle dużych, że lepiej jak skupiłem się na drodze niż na szukaniu zjazdu, tak? Mówię, słychać, że jest zmrożony lód, taki rozjeżdżony, przymarznięty, bo jak jest czysta droga, to ona zupełnie ciszej chodzi, ciszej pracuje. Proszę, jakieś osiedle domków miesz- mieszkalnych powstaje, jednorodzinnych. A wjeżdżamy do Tarczyna. Bardzo szybko poszło.
Ale w dziesięć minut nie dojedziemy do Prażmowa, więc tu w Tarczynie sobie zakończę. Najprawdopodobniej na światach przy Esce. Będę chciał, żeby nie kombinować, po prostu też już jadą jakieś duże. Tak więc dziękuję Wam bardzo za